Pracę w Wojewódzkim Domu Kultury w Zamościu we wrześniu 75 roku, po studiach i po roku w wojsku. I gdzieś tak po 2, 3 latach jakoś uświadomiłem sobie, że to właśnie tutaj mieszkał Leśmian i że jeszcze są ludzie, którzy być może go pamiętają i że Zdzisław Jastrzębski, mój nauczyciel akademicki, który wydał w 1966 roku wspomnienia o Bolesławie Leśmianie, mógł nie przepytać wszystkich, mógł nie dotrzeć do wielu osób. I tak sobie pomyślałem, że jeżeli ja tego nie zbiorę, to to przepadnie na zawsze. Ja wiedziałem, że to są takie ostatnie okruchy, jak mówię, ostatnie okruchy ze stołu zgarnięte. Wiedziałem też, że Jastrzębski miał ułatwione zadanie, bo kilkanaście czy 20 lat wcześniej zbierał te wspomnienia i miał jakby literatów jak na dłoni, czyli tych najbliższych znajomych Leśmiana. Natomiast wiedziałem, że nie przepytał, nie spenetrował dokładnie środowiska prawniczego i że tutaj mogę kogoś fajnego znaleźć.
Udało się?
Udało się. Trafiłem na panią Zofię Wiktorowiczową, która mi z kolei podała szereg nazwisk. Zacząłem chodzić.